Czołem moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w porannym basowaniu. Dzisiaj ostatni odcinek z tej serii, z pakietu basowego warsztatu dźwięku Technika pod kontrolą, w ramach którego ćwiczyliśmy podstawy gry, rozciąganie lewej ręki, synchronizacja między dwoma rękami, praca prawej ręki. Dzisiaj mamy ostatnie, czwarte ćwiczenie ze skryptu czwartego wyrównanie brzmienia, czyli technika prawej ręki. Oczywiście skrypt jest dostępny na moim Patronite, dlatego, jak to powtarzam, zachęcam do pobierania i wspierania, bądź też najpierw wspierania, <laughs> potem pobierania. Dobrze, bez mojego gadania już przechodzimy do ćwiczenia czwartego. Ćwiczenie czwarte to tak naprawdę pajączek, który już poznaliśmy, ale teraz chciałbym go jeszcze omówić w kontekście właśnie bardziej prawej ręki niż lewej ręki, bo jeżeli jesteście ze mną i śledzicie to, co wrzucam w sieć, to myślę, że to ćwiczenie też znacie. Natomiast teraz chciałbym Wam zaproponować, żeby to ćwiczenie ułożyć sobie w odpowiednim ruchu dla prawej ręki i skorzystać właśnie z tej wiedzy, którą poznaliśmy do tej pory. Sam pajączek to przechodzenie 1, 3, mówię teraz o lewej ręce, 2, 4, 3, 1, 4, 2. I ten ruch idzie mi na każdą kolejną strunę i potem oczywiście przesuwam sobie to w górę. To już sobie przerabialiśmy, to są w ramach ćwiczeń pajączki, tak, 2, 1 bądź 2, 2. Tam to jest zapisane i szerzej omówione i nagrane, dlatego Was do tego zachęcam. Odwiedźcie, jeżeli nie ćwiczyliście tego. Natomiast my sobie tutaj powiemy teraz o prawej ręce. Będziemy stosować zasadę naprzemienności, o której mówiliśmy w zeszłym odcinku, czyli mianowicie będziemy grać pierwszym palcem, drugim, drugim, pierwszym, pierwszym, drugim, drugim, pierwszym i zaczynam od drugiego. Dlatego właśnie idę cały czas naprzemiennie, dlatego też ta technika jakby powtarza się i teraz będę ją grał na dwa sposoby od razu, tak? Czyli jakby zaczynam od pierwszego, zaczynam od drugiego i zaczynam od pierwszego. I teraz nie ma tutaj tego w skrypcie, a jest, przepraszam. Ok. A teraz zobaczmy sobie, czyli trochę wolniej zagram to po kolei. Pierwszy, drugi, pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, pierwszy, drugi, drugi, pierwszy. Przechodzę sobie drugi, pierwszy, pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, pierwszy, drugi i zaczynam pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, drugi i przechodzę na pierwszy. Tutaj trzeba uważać.
Robię takie jakby dwie szesnastki, żeby zmieścić się w całej frazie. 2, 3, 4 i zaczynam sobie pierwszy, pierwszy, drugi, drugi, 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 pierwszy, pierwszy, drugi, drugi i podkładam, bo jakby teraz doszedłem do końca, i podkładam pierwszy palec tutaj, żeby zacząć od tego miejsca i gram pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, pierwszy, czyli jakby tak naprawdę ruszam z ćwiczeniem jeszcze raz. To samo. Teraz mi się chyba troszeczkę pomyliły palce, tak? Ale generalnie rozumiecie, o co chodzi. Spróbujmy sobie zagrać od trzeciego progu z metronomem i zagramy sobie parę właśnie elementów do przodu. Powiem wam szczerze, że właśnie dla mnie to jest takie coś, że czuję, że niektóre układy nie są oczywiste. Jakby czasami się chwieje groove na przykład, rytm, tak? Ze względu na to, że prawa ręka w tych układach nie czuje się pewnie. Mam takie miejsce trochę na gryfie, ale trzeba spróbować ten dźwięk wygładzić. Ok, trochę czuję, że mi się spina lewa ręka. Odpoczywam sobie. I teraz mogę jeszcze zagrać w na przykład długa, krótka bądź krótka, długa. A, nie, zmieniłem.
Zmieniam. I przynajmniej właśnie tutaj do tego 12 progu już go przekroczyłem. I wracam się na równe. I zobaczymy też mój ostatni. No bo jeszcze tik, tik. I tak dalej. Ok, już trochę czułem już zmęczenia w lewej ręce. I dobrze, moi kochani, to tyle. To takie ćwiczenie, które właśnie oprócz właśnie pracy lewej ręki, gdzie jest to w jakiś sposób wymagające, super wpływa właśnie na pracę prawej ręki. No, ja tutaj już nie zastanawiałem, znaczy jakby bardzo dużo ćwiczyłem tego ćwiczenia.
I powiem szczerze, zajęło mi to trochę czasu i cały czas czuję, że były takie momenty właśnie, że kiedy na przykład właśnie pierwszy, drugi palec szczególnie spadał, właśnie drugi, drugi, tak, żeby on od razu miał taką gotowość. Czasami trzeba też cofnąć jakby nadgarstek i łokieć, żeby palec nie był za bardzo pionowo, ale miał taki ten moment tego, że może delikatnie zaatakować dźwięk, żeby on jakby się nie wbił, bo najtrudniejsze jest to, jak palec jakby, wiecie, wpadnie pod strunę. I zamiast ją tak maznąć, tak jak mówiłem na początku w ogóle, że tak jakby, wiecie, smarowaliśmy Emanuelem, margaryną, tak jak to było w tej reklamie, nie wiem, czy kojarzycie, bułeczkę tak delikatnie, idąc tak pod skosem, to po prostu się robi takie coś, nie? Że po prostu jakby, wiesz, zamiast tego jest ten element prawie że slapu. Tego nie chcemy teraz przynajmniej, nie? Chcemy po prostu mieć gładki dźwięk, że paluszek spada. Ok. To ćwiczenie można byłoby rozwinąć, bodajże też o tym mówiłem, do innych interwałów, czyli oktaw i sekst. I tak samo, tylko tutaj akurat już w przypadku pracy w dół raczej wątpię, że będzie ktoś chciał zmieniać w taki sposób. Myślę, że tutaj raczej ten sposób odpada, bo już nie jest taki praktyczny, bo nie ma tego elementu przechodzenia i delikatnego spadania. No, wspomniałem właśnie o tym, tak, żeby tutaj przy tej pracy prawej ręki właśnie był ten element, kiedy ręka, musicie poćwiczyć, żeby jakby ręka nie zostawała w tak, wtedy już jest za nisko, tylko trzeba jakby cofnąć, widzicie, cały element prawej ręki. Tutaj jakby ją dobijam sobie trochę w dół do deski. Dzięki temu mam, czyli jakby cała ręka, widzicie, pracuje. Nie? Nie ma. Mogę sobie też poćwiczyć tak, na stojaka, ale tutaj to jest bardzo takie trudne, ten palec musi się jakby podnieść po tym, jak opada na rękę, wręcz jakby do góry. Tutaj czy wolicie tak, czy wolicie sobie z takim delikatnym ruchem prawej ręki, to już jest up to you, bo musicie znaleźć, co dobrze dla was działa. Uważam, że jakby trzeba mieć tą świadomość właśnie, jak prowadzić ten palec prawej ręki. To są takie rzeczy już, jakbym to nazwał, właśnie takie szczegóły, które w rozwoju na basie, ja to odkryłem po kilku latach takiego bardziej intensywnego ćwiczenia, jakby zastanawiając się na przykład, co mi nie wychodzi, co blokuje moją rękę, co blokuje moje palce w tym, tak? Na przykład okazało się właśnie, że źle ustawiam przy powrocie rękę i po prostu ona jakby ten drugi palec blokuje się mi przy ataku, nie mam tej delikatności. Niektórzy nie zastanawiają się nad tym, tak mówiąc chyba szczerze, po prostu mam wrażenie, że te rzeczy jakoś tak po prostu grając, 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 czasami naturalnie wychodzi. Może sam miałem takie rzeczy, których powinno się powiedzieć, a po prostu poprzez grę one naturalnie przychodziły i naturalnie mi się udawało gdzieś tam coś wyćwiczyć i ominąć. Może tak było. Tego nigdy nie wiadomo. Moi drodzy, natomiast teraz już oficjalnie, jeszcze raz, dziękuję Wam bardzo za całą tą serię. Może nagramy sobie jakieś jeszcze krótkie podsumowanie, natomiast dzisiaj ten odcinek kończymy. Wyrównanie brzmienia, czy ćwiczenie czwarte. I tym samym zamknęliśmy pewnego rodzaju rozdział właśnie ćwiczeń takich technicznych w ramach basowego warsztatu dźwięku. Teraz w ramach basowego warsztatu dźwięku przejdziemy sobie trochę do historii związanych z technikami, techniką slap, techniką, no w sumie najbardziej slap, tapping ewentualnie wspomnimy, technika związana z graniem kciukiem, czyli ten muted thumb, coś takiego. Te techniki sobie omówimy w paru wideach i tym samym myślę, że basowy warsztat dźwięku, czyli technika pod kontrolą, na jakiś czas ta seria się zatrzyma. Przejdziemy sobie już właśnie bardziej w kierunku innych tematów, bardziej tutaj może kwestia muzyki, natomiast fundamenty basowej harmonii, kwestia teorii w praktyce, czyli tutaj akordy, świat harmonii, to na pewno będziemy kontynuować jeszcze jakiś czas. Dziękuję Wam bardzo, moi kochani, i do zobaczenia w następnym odcinku. Wszystkiego dobrego, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jakiś komentarz. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Ciao, hej.